Cześć, witam Was na kanale, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kilku nowościach, które pojawiły się głównie wczoraj. Już na wstępie możecie zostawić łapkę w górę z subikiem i dzwoneczkiem, by nie przegapić następnych filmów. Wczoraj w nocy pojawiły się dwa zdjęcia nowych zestawów, konkretnie chodzi o hełm Kapitana Rexa fazy drugiej i hełm Komandora Cody'ego fazy pierwszej. Liczba zdjęć co prawda jest póki co mocno ograniczona, bo właściwie mamy jedno wyraźne zdjęcie, są też inne, ale no niestety już mniej wyraźne, w tym na przykład zdjęcia pudełka obu zestawów. Ale przejdźmy też sobie do krótkiego omówienia tych właśnie hełmów. No przede wszystkim bardziej mi się podoba hełm Komandora Cody'ego fazy pierwszej. Jak widzimy, hełm Cody'ego jest bardziej wzorowany na tym serialowym. Widać po prostu tutaj te charakterystyczne serialowe hełmy. Wydaje mi się, że wypada no całkiem ciekawie, zwłaszcza ten daszek jest taki nieco inny. Myślałem, że on będzie faktycznie taki bardziej kanciasty, większy, no i nie będzie miał tej małej antenki. Bo początkowo myślałem, że te hełmy będą bardziej na podstawie już oficjalnych minifigurek Lego. Ale poszli już bardziej w animację, jeśli chodzi o design, no i uważam, że wyszło to całkiem na plus. Jeśli chodzi natomiast o naklejki, no to widzimy na zdjęciu, że jest ich w tym zestawie niewiele. A teraz możemy przejść do hełmu Kapitana Rexa fazy dwa. No i tutaj ten hełm chyba nieco gorzej się prezentuje od Cody'ego, ale tragiczny chyba też nie jest. Wyglądem ten hełm przypomina też klockowy hełm szturmowca, znanego z poprzednich fal zestawów. Za to naklejek w tym zestawie widzimy już nieco więcej. Ogólnie uważam, że hełm Kapitana Rexa mógł wypaść nieco lepiej, bo nie do końca tutaj mi się zgadzają te niektóre kształty. Ogólnie w przypadku obu hełmów wypada no ten wygląd w sumie nie najgorzej, myślę, że oba zakupię i będą fajnie stały na półce. Czekam jeszcze na więcej zdjęć, żeby sobie wszystko to lepiej obejrzeć i przede wszystkim czekam na zdjęcia pudełek, żeby zobaczyć ten design. Ciekawy również jestem tyłu pudełka, chcę po prostu zobaczyć, jakie fotki z serialu wmieścili na pudełko. Skoro jesteśmy już przy klonach, to szybko wspomnę o tym, że dwieście dwunastkę finalnie dostaniemy. Można to już nazwać takim oficjalnym wręcz przeciekiem, ponieważ na ostatnich stronach magazynu z figurką Bo-Katan znalazła się też taka fotka.
I to myślę, że wszystko już nam wyjaśnia. A wracając jeszcze do hełmów, jakiś czas temu pojawiła się również informacja o trzecim hełmie. Podobno miał ten hełm nawiązywać do szóstej części Gwiezdnych Wojen Powrotu Jedi. I faktycznie ten hełm będzie nawiązywał do szóstego epizodu Gwiezdnych Wojen, a konkretnie chodzi o ten hełm Rebelianta z Endoru, na przykład księżniczka Leia posiadała taki. Jeśli posiadacie hełm Scout Troopera, no to myślę, że fajnie obok niego wpasuje się hełm z Endoru. I to tyle. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co sądzicie o nowych zdjęciach hełmów Kapitana Rexa i Komandora Cody'ego i czy zamierzacie je zakupić. Jak wcześniej wspomniałem, ja raczej obydwa kupię. Dajcie też znać, co sądzicie o hełmie Rebelianta z Endoru. Moim zdaniem może serio ciekawie się prezentować, ale oczywiście czekamy na fotki. Pamiętajcie także o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Niech moc będzie z wami. Cześć!